W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Kochamy Cię, Jezu. Święta Maryjo. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej, Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod pąckim piłatem, ukrzyżowan, umarł i Pogrzebion. Stąpił do piekieł. Trzeciego dnia z martwych wstał. Wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego. Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała z martwych wstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew Dusze i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Boże Ojcze, dla Twojego umiłowanego Syna. Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego Bolesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Boże Ojcze, dla Twojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz, w jedności Ducha Świętego, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego. Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Boże Ojcze, dla Twojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, Boże Ojcze, dla Twojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego. Miej miłosierdzie dla nas. I całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, i całego świata. Boże Ojcze, dla Twojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Boże Ojcze, dla Twojego umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny, Ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Boże, Ojcze. Dla Twojego umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Boże, Ojcze. Dla Twojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny, Ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Boże Ojcze, dla Twojego umiłowanego syna Jezusa Chrystusa bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I całego świata, dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Boże, Ojcze, dla Twojego umiłowanego Syna, Jezusa Chrystusa, bolesnej męki, z którym żyjesz i królujesz w jedności Ducha Świętego. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże. Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O, krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas. Ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła. Z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu. Ufam Tobie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.